Jeśli masz uprawnienie na dźwigi samojezdne i jesteś zmęczony swoją robotą, to ta oferta może być jedyną rozsądną rzeczą, jaką dziś usłyszysz. Mam dla Ciebie robotę, w której będziesz transferował nowe dźwigi z fabryki do klienta. Bez budów, brudu i całej tej otoczki. Po prostu czysta robota. Transferujesz dźwig, oddajesz go i wracasz. Zaczynasz koło Krakowa i kończysz koło Krakowa, a weekend spędzisz we własnym łóżku. Wypłata trafi bezpośrednio na Twoje konto, bez żadnych dziadtransów i opóźnień. Nie lubisz jeździć nocą? No to niestety odpadasz. Nie ogarniasz niemieckiego przez telefon? Też odpadasz, no bo ja nie szukam turystów, szukam konkretów. Jarek kiedyś robił na plandece, dziś transferuje dźwigi. Spokojnie, nocą i przede wszystkim bez stresu. Po piątku jest w domu, w sobotę grill z rodziną. 16 kierowców już to zrobiło. Nie dlatego, że to ładna oferta, ale oferta, która jest prawdziwa i przede wszystkim daje spokój. Umowę podpiszesz bezpośrednio z pracodawcą, który zapłaci Ci do 14 tysięcy złotych. Masz teraz wybór. Kliknij i zrób krok w kierunku normalnej pracy, albo scrolluj dalej i licz, że los się nad Tobą zlituje. Możesz mieć kasę, spokój i wolny weekend. Zatem zrób to teraz. Otwórz nasze bio, kliknij w link prowadzący do naszej strony i sprawdź ostatnio dodaną ofertę pod tytułem Kierowca na dźwig samobieżny.